Dzisiaj będzie troszeczkę o tych obcych bogach wobec upadku, wobec tego, jak Izrael od Boga odchodzi, ale także jak w nasze życie często wciska się zło i nagle tracimy sprzed oczu to, co jest istotne. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie, przychodząc do Ciebie w ten szczególny dzień, powierzamy Tobie wszystkie kobiety, a w 276 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: Kościół wierny świadectwu Pisma Świętego często kieruje swoją modlitwę do Wszechmogącego i wiecznego Boga, mocno wierząc, że nie ma nic niemożliwego dla Boga. Pozwól nam, Panie, odkrywać to, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Amen. Posłuchajmy słowa. I podszedłszy jeden z uczonych w piśmie, wysłuchawszy ich dociekających razem, zobaczywszy, że dobrze odpowiedział im, zapytał go, jakie jest przykazanie pierwsze ze wszystkich? Odpowiedział Jezus, że pierwsze jest: Słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jeden jest. I będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca Twego i z całej duszy Twej, i z całej myśli Twej, i z całej siły Twej. Drugie to będziesz miłował bliźniego Twego jak siebie. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oczywiście najpierw życzenia wszystkim paniom w ten szczególny dzień, 8 marca. Niech Pan Bóg wszystkim kobietom błogosławi, by w tej swojej kobiecości wzrastały, by pięknie czyniły ten świat coraz bardziej pięknym. Oczywiście to nie jest zawężenie absolutnie do szacunku do kobiet tylko wobec tego jednego dnia. Jako mężczyźni powinniśmy to robić na co dzień. No ale przechodzimy do słowa. Dzisiaj mamy Ozeasz nam zaczyna w ogóle tę egzegezę, to zastanawianie się nasze powinno się odnieść do 14 rozdziału, ponieważ w tym wołaniu Ozeasza jest wołanie o powrót Izraela do Pana. I to, co jest ciekawe, to, co dotknęło mojego serca, to słuchajcie, Izrael upadł przez co? Przez własną swą winę. Szokujące słowa. Nie przez cokolwiek innego. Przez własną winę upadł Izrael.
Nie wiem jak wam, ale mi to bardzo koresponduje z tym momentem, kiedy Jezus mówi: idź i nie grzesz więcej, aby ci się co gorszego nie przytrafiło. Czyli Jezus jakby, ja to tak rozumiem, chciał powiedzieć: słuchaj, no ty musisz mieć świadomość tego, że jednak twoje wybory prowadzą cię do tego, że może być to cierpienie, które masz ze względu na głupotę, w którą wszedłeś, na głupotę, w którą weszłaś, przez konkretne grzechy twoje ty dzisiaj cierpisz. Chwilę później czytamy w Psalmie 81, jest to, można powiedzieć, wprost nawiązanie w kontekście tego wcześniejszego wołania o powrót do Pana. Nie będziesz miał obcego Boga, woła psalmista. Co jest tym Bogiem? No, oczywiście zupełnie inna rzeczywistość jest za czasów króla Dawida, kiedy on pokazuje działanie Pana Boga, a zupełnie inna rzeczywistość jest za czasów Pana Jezusa. Te bożki to są trochę inne bożki w wymiarze szczegółów tego, jak możemy na nie spojrzeć, a zupełnie inne bożki dzisiaj my mamy jako tych bogów, Bogu, <laughs> jako tych, którzy zajmują pierwsze miejsce należne wobec tego, który jest Panem. I tutaj znowu można zrobić całą plejadę bożków, które dzisiaj wciskają się w to pierwsze miejsce. Jest to, myślę, że ogromnie, ogromnie trudną rzeczywistością dzisiaj jest kwestia pracy, nieumiejętności poradzenia sobie z tym, że ja mam pracować, to praca ma być dla mnie pomocą w uświęceniu, a nie może być celem. Nie może powodować tego, że ja nie mam czasu na zupełnie nic innego, bo ja nieustannie pracuję. No i jeżeli ja nie mam tych rzeczy ustawionych właściwie, no to w pewnej chwili ta praca spowoduje, że ja będę wewnętrznie wypalony, pusty, że właściwie mi się wszystkiego odechce, że ja dojdę do momentu, że właściwie, ale po co mi to wszystko, że ja nie mam czasu żyć. No niektórzy dochodzą do takiego momentu, że ja nawet nie mam czasu się leczyć, nie mam czasu wydać pieniędzy, które zarobiłem. Zobaczcie, to jest, tłumaczyliśmy sobie w jednym z filmików, mój kolega jeździ po domach spokojnej starości, mówi, żeby ludzie zechcieli w ogóle przepisać, już nie mówię na niego, na kogokolwiek, chcieli przepisać swoje majątki, kiedy oni za kilka miesięcy czy może kilka lat najpóźniej umrą, a te majątki zostają na kontach i te miliardy, bo to są miliardy pieniędzy, leżą dzisiaj niewykorzystane. To nic, że się zmieniło prawo, że bank ma obowiązek wysłać list do rodziny, kiedy rodziny w ogóle nie odbierają tych listów, często z powodu tego, że nie wierzą, że to leżą pieniądze, które bank powinien najbliższej rodzinie wypłacić, a przez to, że jakby te listy są nieodbierane, to jest koło zamknięte. Ten mój kolega jeżdżąc mówi, jak już nie chcesz mnie przepisać, to jest świecki człowiek, który prowadzi bardzo fajną działalność charytatywną na bardzo wysokim poziomie, to przepisz na jakąkolwiek fundację, na jakiekolwiek dzieło, no bo potem nikt z tego nie skorzysta, nie? A my, zobaczcie, żyjemy po kilkadziesiąt lat i wielu spośród nas nie ma sporządzonego testamentu. Ja mówię do mojego kolegi, pewnie będzie się śmiał, jak to ogląda, mówi do mnie, słuchaj, no zacząłem się martwić, bo jak złapała mnie choroba, może trochę parafrazuję jego słowa, ale sens oddaję, mówi, to zacząłem się martwić, co będzie z całym tym majątkiem. Ja mówię, słuchaj, no człowieku, no to ci mówię prosto, zrób testament na fundację SMS z nieba. <laughs> Zaśmieliśmy się razem. To nawet nie ja będę zarządzał, tylko zarząd będzie podejmował decyzje dotyczące tego, jak ten majątek zostanie wykorzystany, żeby pomnożyć chwałę Bożą. Rozumiecie? No ale w te bożki można by było bardzo mocno pójść. Ja wam dzisiaj zostawiam taką, wiecie, dyspozycyjność w kontekście komentarzy. Wpiszcie w komentarzu, co dzisiaj jest bożkiem. Bo bożkiem nie tylko może być praca, bożkiem może być na przykład relacja, bożkiem może być na przykład jedzenie, bożkiem może być na przykład przywiązanie do formy modlitwy. Bo już poszedłem teraz w duchowe rzeczy. Bożkiem może być na przykład przywiązanie do naprawdę, naprawdę wszystkiego i wszystkich. <laughs> Łącznie z czasem, łącznie z pogodą, nie? No bo jak nie ma pogody, to jestem niezadowolony takiej, jaką ja bym w tym momencie chciał, tak? Norwedzy to świetnie mówią. <laughs> To poznaliśmy w czasie misji świętych właśnie w Norwegii kiedyś, że nie ma złej pogody, są ludzie źle ubrani, więc pamiętajmy o tym. No ale przechodzimy do tego najważniejszego, tego pierwszego przykazania. I słuchajcie, Marek rozbija bank. To przykazanie bardzo często bierzemy, żeby omówić na misjach świętych w kontekście decyzji, że chcemy uczyć się słuchać Pana Boga. Bo to jest to, co jest ciekawe, to przykazanie, o którym mówi Jezus, które wymienia, ono jest ważne do zauważenia. Bo my nie rozumiemy tego, że oni tych przykazań mieli mnóstwo, 613 podstawowych.
Więc dla nich, które jest pierwsze przykazanie, to było dość istotne zrozumienie tego, jak to wszystko sobie poukładać. No i Jezus mówi, pierwsze jest Szema Izrael, słuchaj Izraelu. Zobaczcie, żebyśmy mogli kochać, musimy poznać. Dlatego poznać, pokochać, by naśladować. I im bardziej poznajemy, tym bardziej jesteśmy w stanie pokochać. Pan Bóg, kiedy poznajemy Jego piękno, sprawia, że my zachwycamy się wielością różnych rzeczy na różnych poziomach tego, co dzieje się w naszym życiu, dlatego że widzimy piękno Jego działania, piękno Jego bliskości. No właśnie. Okej. I może tutaj zechcę postawić kropkę, bo treści dzisiaj było tak dużo, że w życzeniach także oprócz tych rzeczy, o których powiedziałem, możecie także wstawić życzenia dla pań, szczególnie myślę tutaj o mężczyznach. Jeszcze raz wszystkim kobietom życzę wszelkiego Bożego błogosławieństwa, umiejętności słuchania tego, co mówi Pan i kroczenia Jego drogami. A wszystko inne, jeśli my będziemy się zajmować Jego wolą, Jego wyzwaniami do szukania wpierw Królestwa Bożego, będzie nam dodane, a nie zabrane. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da zobaczenia, do zobaczenia jutro.